19 kwietnia mieszkańcy Nidzicy ponownie wybrali swojego reprezentanta w Radzie Miejskiej. W okręgu nr 12 do głosowania uprawnionych było 736 osób. W niedzielnym głosowaniu udział wzięło 289 mieszkańców. Najwięcej głosów otrzymała Irena Halicka, na którą oddano 108 głosów. Przeprowadzenie wyborów uzupełniających kosztowało miasto ponad 7 tysięcy złotych.
W Expo Arena targi gonią targi. Ostatnią z propozycji była Gastro Arena. Wydarzenie dedykowano klientom z sektora gastronomiczno-hotelarskiego. Najliczniejsze grono odbiorców stanowili jednak uczniowie, uczestnicy konkursu kulinarnego. Sporządzone dania skutecznie przyciągały smakoszy polskich potraw i nie tylko. Jak to jest z nami Polakami? Czy my lubimy dobrze zjeść? No i przede wszystkim, co lubimy jeść?
Na pewno zjeść lubimy dobrze. Jak to się mówi, Polak kiedy jest głodny, wtedy jest wkurzony. No ale myślę, że polskie jedzenie tutaj odgrywa największą rolę i ja jestem bardziej zwolennikiem polskiego jedzenia, którego tutaj jest u nas, także bardziej jestem za tym, żeby właśnie robić polskie jedzenie, promować je dalej, żeby inni ludzie z całego świata też próbowali naszego jedzenia, bo myślę, że jest bardzo dobre.
Polska kojarzy się z takim krajem, gdzie jest dużo, niekoniecznie zdrowo. Więc schabowy, surówka i ziemniaki, dużo ziemniaków, ale teraz właśnie chyba wchodzą właśnie różne sałatki i różne zdrowe rzeczy.
A twoja ulubiona potrawa?
Oj, to jest ciężkie pytanie. No, najbardziej lubię schabowe mojej mamy i do tego ziemniaczki i z tradycyjną mizerią.
Na co dzień preferuję kuchnię włoską oraz takie polską, też polską kuchnię bardzo też lubię.
Co najczęściej gości u ciebie na stole w domu?
O jest. Nie, u mnie to różne sałatki, surówki różne.
A co najbardziej lubimy jeść?
Wydaje mi się, że pizzę.
A jak to jest w twoim przypadku? Czy ta pizza faktycznie jest numerem jeden, ona dominuje?
U mnie nie, znaczy po wyglądzie nie widać <laughs> niestety, ale ja bardziej tak gustuję w takich z owocami bardziej takie rzeczy.
To jest takie lepsze u mnie.
Coraz częściej jemy zdrowo i coraz częściej jemy lepiej, to mnie cieszy przede wszystkim. A co lubimy jeść? Ja przynajmniej zauważam, że jemy coraz więcej ryb, z czego z tego powodu jestem bardzo zadowolony. Zwłaszcza, że jesteśmy na Warmii i Mazurach, także cieszy mnie to ogromnie.
Ryb pod dostatkiem, a jeżeli chodzi o potrawy takie standardowe, codzienne, no gdzieś tam te fast foody się wkradają, no chyba to nie jest za dobrze.
No nie, ale coraz więcej tworzy się w cudzysłowie stołówek, które serwują dania naprawdę dobre i smaczne i niedrogie. Także myślę, że tutaj w niedługim czasie te fast foody będą dominowały, bo takie jest ich życie.
Lubimy dobrze zjeść, to jest pewne, ale dobrze nie zawsze znaczy zdrowo. Zdrowe odżywianie i aktywne spędzanie wolnego czasu jest promowane szczególnie na zachodzie, gdzie problem nadwagi jest bardzo widoczny. Kształty rubensowskie, może i na swój sposób modne, zdecydowanie nie służą naszym organizmom. Puentując, otyłość jest najgroźniejszą chorobą przewlekłą, która nieleczona prowadzi do rozwoju chorób układu krążenia, cukrzycy, zaburzeń hormonalnych, a także zwiększa ryzyko zachorowań na niektóre rodzaje nowotworów.
Dwa czołowe polskie festiwale Reggaeland w Płocku oraz Ostróda Reggae Festival łączą siły w ramach wspólnego Promo Tour. Promocja imprez na taką skalę wiąże się z dużym wkładem finansowym, dlatego organizatorzy postanowili wspierać się nawzajem.
Postanowiliśmy połączyć siły w sensie takim, że no dzielimy koszty na dwa. Jest to w tych czasach, kiedy finanse niestety no nie są na tak wysokim poziomie, jakim powinny być. Myślę, skuteczna forma promocji, no, powiedzmy na miarę naszych możliwości.
Podczas imprez można nabyć kolekcjonerski bilet w okazyjnej cenie.
Jest to wstęp na Ostróda Reggae Festival i Reggaeland Płock, czyli tak naprawdę nabitych 7 dni imprezy. Więc no, ten, kto jeszcze nie kupił tych biletów, zapraszamy do kupienia. Są one do nabycia wyłącznie jednak podczas trasy promocyjnej.
Ostróda była czwartym przystankiem promocyjnej trasy, na której wystąpił Damian Syjon Fam.
Koncert, myślę, na artysty, który w ostatnim okresie odnosi duże sukcesy w kraju, sprzedaje bardzo dużo płyt.
Ci, którzy przegapili okazję zakupu biletu kolekcjonerskiego, będą mieli okazję nabyć go 24 kwietnia we Włocławku na koncercie Kamila Bednarka oraz 25 kwietnia w Zabrzu podczas koncertu Damiana Syjon Fama.
18 kwietnia w Nidzickiej Trójce odbył się powiatowy turniej bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Uczestniczyło w nim 5 czteroosobowych drużyn ze szkół podstawowych i 4 trzyosobowe z gimnazjów.
Turniej zakładał przeprowadzenie i rywalizację w czterech konkurencjach. Pierwsze zadanie to były testy z przepisów ruchu drogowego, z ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz następne zadanie to były tak zwane skrzyżowania, czyli krzyżówki również z przepisów ruchu drogowego. Następne zadanie to była pomoc przedmedyczna, gdzie uczniowie musieli wykonać zadanie praktyczne. Trzecia konkurencja to była jazda sprawnościowa, tor sprawnościowy, obecnie na sali gimnastycznej, w której się znajdujemy. I ostatnie zadanie, jazda w miasteczku ruchu drogowego przy udziale zmieniającej się pogody i wykazanie się praktycznymi umiejętnościami poruszania się w ruchu ulicznym.
Celem turnieju jest działanie na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego poprzez popularyzowanie przepisów i zasad bezpiecznego poruszania się po drogach.
Powiatowy Turniej Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym od wielu lat już się wpisał tutaj jak gdyby w kalendarz imprez, które odbywają się na terenie powiatu. Nasz jako współorganizatora, czyli Komendę Powiatową Policji w Nidzicy, bardzo to cieszy, ponieważ przede wszystkim turniej ten propaguje przepisy drogowego, bezpieczne zachowania na drodze. Od najmłodszych lat uczy dzieci, młodzież, jak mają się zachowywać, jakim być uczestnikami dróg. Ponadto turniej ten propaguje rower jako powszechny środek lokomocji. No i bardzo często zapominany element, o którym się wiele w ostatnich czasach mówi, pierwsza pomoc przedmedyczna. Tutaj też dzieci i młodzież mają okazję poznać zasady, spróbować swoich sił, możliwości, co w przyszłości nie trzeba nikomu tłumaczyć, jakie może mieć znaczenie przy uratowaniu komuś nawet życia.
W turnieju powiatowym w obu kategoriach zwyciężyli uczniowie zespołu szkół nr 3, prowadzeni przez Jacka Gnidzińskiego. Najlepszym zawodnikiem indywidualnie został Szymon Chmielewski z Nidzickiej Trójki.
Ogłuszający doping i niesłabnące emocje. Tak było podczas kolejnej edycji Bawmy się razem. Zawodów sportowych dla najmłodszych Ostródzian, dla których organizatorzy przygotowali kilka konkurencji.
Konkurencje jest to 10 zabaw, przygotowujemy z myślą dla dzieci właśnie w tym wieku. Tak, żeby one były łatwe, proste i żeby dzieci się dobrze bawiły po prostu, bo o to tu chodzi.
Zawodnicy musieli wykazać się zarówno sprawnością ruchową, jak i celnością w rzucie woreczkiem do celu. Nie zabrakło też sprawdzenia siły, jaka drzemie w młodych Ostródzianach podczas przeciągania liny. Zawody są stałym punktem w kalendarzu imprez.
Ta impreza swoją historią sięga lat 80. ubiegłego stulecia, więc no naprawdę jest Jest to ważna impreza dla nas. Tutaj chciałbym podziękować serdecznie nauczycielom, którzy zawsze pomagają, a w tej imprezie dzisiejszej, szczególnie w organizacji, słowa uznania.
Słowa uznania kierowane powinny być też dla samych uczestników, którzy podczas zawodów dawali z siebie wszystko, ucząc się, że sport to dobra zabawa.
Nie zważając na pogodę, grupa członków Polskiego Klubu Ekspedycyjnego Ligi Pomorskiej i Rzecznej 18 kwietnia podjęła próbę przepłynięcia kajakami z Nidzicy do Działdowa.
Polski Klub Ekspedycyjny Ligi Morskiej Rzecznej po raz czwarty na terenie powiatu nidzickiego i okolic organizuje spływ kajakowy. Trudny spływ kajakowy. My szukamy z założenia trudnych spływów z przeszkodami, z trudnościami. Dzisiaj pogoda jest kolejną przeszkodą. Nas nie odstrasza, tylko motywuje, żeby sobie z tym poradzić. Płyniemy z Nidzicy do Działdowa. Nazywamy sobie tak figlarnie ten spływ Nidzią. Jest to pewien pomysł na popularyzację tego szlaku. Nidzica i Działdowo ma pewien problem turystyczny polegający na tym, że jak turyści z centralnej Polski czy z południa przyjeżdżają, mijają Nidzicę, Działdowo, jadą dalej na Mazury. No i to jest jeden z pomysłów, żeby tych naszych turystów zatrzymać tutaj, zaproponować jakąś formę spędzania czasu. Nie tylko zamek Nidzicy, nie tylko zamek w Działdowie, ale również szlak kajakowy Nidzią.
Początkowo silny wiatr i uciążliwy deszcz nie zachęcały do przygody. Ostatecznie 20 śmiałków wyruszyło w 30-kilometrowy spływ w umiarkowanych warunkach pogodowych.
Cieszę się, że takie coś jest zorganizowane na naszym terenie, na Warmii, Mazurach. Praktycznie to jest super region. Można miło spędzić atrakcyjnie cały dzień, nawet weekend zaplanować sobie. Fajnie, że jest zorganizowany taki spływ przez właśnie z Nidzicy do Działdowa, że jest reklamowany ten region, że wreszcie coś się dzieje na naszym okręgu.
Pogoda tutaj nam nie sprzyja, nie ma słońca. Najważniejsze, żeby wiatru nie było, bo tutaj wiatr może być olbrzymim takim albo sprzymierzeńcem, jeżeli będziemy płynęli z wiatrem, albo przeciwnikiem, jeżeli będziemy pod wiatr płynęli. Były takie momenty, jak ja płynąłem Wisłą 1000 kilometrów, że dziennie nie potrafiłem przepłynąć 20 kilometrów, płynąc pod wiatr przez 10 godzin. Ale myślę, że tutaj poradzimy sobie.
Uczestników spływu pożegnał burmistrz i starosta nidzicki. Kajakarze zabrali od nich list, który przekażą władzom Działdowa.
Przed tym spotkaniem obie drużyny posiadały 45 punktów w ligowej tabeli. Gospodarze po gwizdku sędziego ruszyli od razu do ataku i już w trzeciej minucie meczu po raz pierwszy próbowali zagrozić bramce rywali.
Kolejne minuty gry pokazały, że to Sokół będzie dzisiaj dominował na boisku. Ostródzianie pewnie przerywali nieudolnie konstruowane akcje swoich rywali, szybko narzucając Płomieniowi swój styl gry. Efektownego gola widzowie mogliby podziwiać już w 19 minucie, jednak bramkarz gości obronił celny strzał, a Ełczanie wybili piłkę poza linię boczną boiska. Po wznowieniu Sokół ponownie przeprowadził atak na bramkę rywali, który tym razem dał prowadzenie 1-0. Autorem trafienia był Krzysztof Filipek. 3 minuty później Ostródzianie mogli cieszyć się z podwyższenia wyniku. Przemysław Płoszczuk dośrodkował na krótki słupek do Krzysztofa Filipka, który oszukał bramkarza i kiwką skierował piłkę do bramki. Sokół prowadził już 2-0 i nie zwalniał tempa. Wystarczyły kolejne 4 minuty, aby na tablicy wyników znalazło się 3-0. Po dośrodkowaniu lewoskrzydłowego Michała Jankowskiego piłka trafiła do Jakuba Błażewicza, który pewnie skierował ją do bramki Płomienia. Prowadzenie 3-0 utrzymało się do końca pierwszej połowy. Po przerwie grę wznowili gospodarze, którzy potrzebowali tylko 13 sekund, aby prowadzić 4-0. Na listę strzelców ponownie wpisał się Krzysztof Filipek, który w meczu zaliczył nieklasycznego hat-tricka. Po uzyskaniu tak wysokiego prowadzenia gospodarze nadal konstruowali akcję, jednak dali większą swobodę swoim rywalom, co zaowocowało bramką kontaktową w 62 minucie. Ełczanie swoją drugą bramkę strzelili 20 minut później, ustalając wynik spotkania na 4-2 dla Sokoła. Mimo wygranej humor kibiców popsuło wyrzucenie z boiska w doliczonym czasie gry Piotrka Piceluka, którego sędzia ukarał drugą żółtą kartką, a w konsekwencji czerwoną, za skierowanie piłki do siatki po odgwizdaniu spalonego.